Jakie masz lobby?
Bang, bang, bang.
C537.
Też mam C537, jesteśmy w jednym lobby! Ale będzie się działo, jeżeli dożyjemy do samej końcówki we dwóch, to będą jaja, to będą jaja. No to na czym polega dzisiejszy odcinek, Sugar?
Zamówiliśmy takie coś. Może nie wygląda paczka duża, tak to mi zapakowali. Patrzcie, ile tu jest rzeczy. Ile tu jest jedzenia.
Tam jest miliard burgerów, miliard burgerów!
Wysypują się! Miliard burgerów z maka i za każdego fraga przeciwnik musi zjeść jednego burgera. I challenge jest spoko, bo ja jestem głodny, ale jeśli będzie więcej burgerów niż 3, to ja nie wiem, czy dam radę. Dam radę.
<laughs> No ogólnie to będzie mega zabawne. Ogólnie jest mega dużo takich challenge'y na YouTubie, ale one wszystkie mi się nie podobają, widzowie. Wiecie dlaczego? Bo oni po prostu kupują te burgery po gierce i później ich nawet nie jedzą. To nie ma żadnego sensu, albo je rozdają, albo coś, ale my będziemy musieli od razu zjeść. Jak ja zrobię fraga Sugar, od razu masz żreć burgera, to będzie coś pięknego. Jesteśmy w jednym lobby i każdy gra solo. Śmiesznie się złożyło.
Ile byś chciał zjeść burgerów? Od tego zacznijmy.
Ja jestem na masie, ostatni dzień na masie, więc ja bez problemu piątkę sobie zjem z przyjemnością. Jeżeli mi będziesz kazał zjeść 30, to może się zżygam już po 15.
Ja bym chciał osobiście, ostatnio jestem niezbyt w formie, jeśli chodzi o jedzenie, więc ja tak myślę, że 4-5 to już będzie ciężko wcisnąć.
O, to trzeba Sugarowi zrobić 30, widzowie, <laughs> ha, żeby było zabawnie.
Zabijaj, ja już chcę burgera sobie zjeść.
Jeszcze się pożygasz tymi burgerami.
Leży jeden!
I co, ja mam teraz żreć burgera, tak? Dobra, pierwszy burgerek wlatuje w takim wypadku i właśnie na tym polega odcinek, że od razu muszę go zjeść. Ale teraz pierwsze burgery to jest sama przyjemność. Tylko najgorsze jest to, że ja nie mogę zabijać, bo muszę jeść. Nie zabijaj nic, bo się bije.
No jak się bijesz i jesz?
Cicho, nie zjadłem. Zabity! Jedz to, jedz to, żryj to gnoju, ha, to gnoju, ha.
Jak mam jeść? Jak dojeżdżałem typka!
Zabity.
Dobra, ja se zjem chętnie.
Nic nie rozumiem, gościu. Gadasz jak Chewbacca. Jak Chewbacca, człowieku.
A jak przeciwnik zabije, to jest paradoksalnie ciężko strasznie jednocześnie zabijać i jeść.
<laughs> No, tylko kebab potrafi takie rzeczy. O, prawie ze snajpy mnie trafił, dojeżdżam gościa. Dobra, co za bot, zabity, zabity, żryj, chłopie, żryj, kolejny frag mój.
Jak zabity? Ja na autoranie se jadę samochodem, muszę jeść jednocześnie, ale to przeciwnika zgubię przy tym.
Ja sobie... Pierwsze fragi są przyjemne, a zaraz jak ci zrobię jeszcze 3, to wtedy będziesz miał kłopot. 3 na raz jeść burgery i się bić z przeciwnikiem.
Pierdolę Boga.
Co mówisz?
Pierdolę Boga.
Człowieku, ty masz wadę wymowy jakąś.
Jak się będziemy między sobą bili i będzie finałowy burger, to będzie coś.
Ej, to o dwa. <laughs> To o dwa wtedy. Co ty na to?
Dobra.
Zgadzasz się? Że jak ja ciebie zabiję, to jesz dwa? A jak ty mnie, to ja jem dwa?
Dobra, robimy tak, robimy tak. I za wina kolejne dwa?
Dobra. Ale jeden za wina.
Tak, jeden do... Co jest z tą grą zepsutego? Patrzcie na to! Czy to jest normalne? Tekstury mam zbugowane. Ja widzę.
Są, ale nikogo nie widać.
To jest bot największy. Żryj! Żryj to!
Mam jeść?
Musisz jeść.
Mm. Na autoranie do strefy lecę.
Dobra, mam kolejnego.
Nie zabijaj go jeszcze.
Co to za tekstury? Uciekł riftem!
Mm.
Nie no, to jest patola jakaś, patrzcie. Co jest z tą grą z komputerową?
Elo! Zabity, zabity, zabita ryba mroźna! Let's go! Musisz żreć!
Nie mogę teraz.
No to masz minutę. Ja odliczam na stoperze. 57, 56.
Leży! Jedz sobie, haha!
Kurde, ja też zabijam jeszcze, czekaj.
Lecę sobie riftem.
Ty miałeś jeść.
Ej, to już trzeci burger, czyli teraz się zacznie coraz gorzej.
Czyli muszę jednego zjeść, tak?
Taki gryz, tak, trzy fragi mam. Zaliczony.
Dobra, to ja muszę też zjeść. Mam minutę, bo strefa kolejna. Masakra totalna, jaki ja tu mam bajzel od tych burgerów, już to jest szok.
Grać.
Zabiję cię, zrobię wina i będziesz musiał jeszcze 5 zeżreć na koniec. Mm. To był najszybszy burger w moim życiu.
No nie, tak się nie da grać.
Ty, ja się boję, że ty mnie zaraz zlikwidujesz. Tak się cykam, że to szok.
No nie, tak się nie da grać.
Co się nie da?
No nie mogę grać tak.
Gdzie ten gościu uciekł, no?
No jestem martwy. No dobra! Padłem, 10 HP.
Padłeś?
No nie, to nie ma sensu, oszukane, widzieliście te tekstury?
Aaaa! Frajer.
Padłem, 10 HP.
Padłeś?
No nie, to nie...
Aaaa!
Naprawdę
Ale heada dostał! Ale walę go! Ale lasery lecą!
robił go i Rafaelloxa, ale spróbuj.
A, zabity! Wow, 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 wow! Dobra, robimy szybko jeszcze 4 fragi, widzowie, żeby on się zżygał z tych burgerów. Jeszcze winek, to naprawdę dużo tych burgerów będzie musiał zjeść.
Ale to już jest przesada.
Ile ważysz? Ile ważysz?
73. Dobra, czwarty zaliczony. Miałem nadzieję, że się wyłoży. Bo...
Kurde, co on robi?
<gasps> Co za dojazd piękny! Niesamowite! Jaki skill! Nie, no i co ja oglądam?
Dojeżdżam to!
Jeden gorszy od drugiego. <laughs>
Dojeżdżam go!
No to mamy ripówę. Nie.
A, spadł i zabił się sam! <laughs> Haha, ale jest mój frag, jest mój!
Nie. Ja już nie...
Nie, to ostatni! Czyli dwa burgery będziesz musiał jeszcze oprócz tego zjeść, jeżeli go zabiję. Specjalnie to zrobiłeś, specjalnie umarłeś, żebym cię nie zabił, bo to byś musiał jeszcze kolejne dwa jeść.
Tak, ja głodny byłem ogólnie, widzowie. I specjalnie się dałem zabić.
Tak, tak, tak.
No. Walgo ma mało. Nie, to jakiś bot. Nie. Nie.
Ośmieszony, ośmieszony, parara. Dwa burgery proszę jeść. Dwa naraz najlepiej. Ej, zrób z tych dwóch ostatnich burgerów jednego wielkiego, tak? Zrób taką wielką kanapkę. No bo zrobiłem...
To czekaj, daję tego. A ja już zrobię.
Ty, to jest najlepszy odcinek, jaki w życiu nagrywałem. Ja zjadłem sobie 3 burgerki na chillu, aż se zjem jeszcze kolejnego jednego.
Ja już chyba będę się z wami żegnał.
Nie? Chamie, masz to żryć! Masz zrobić z tego jednego wielkiego burgera, no bo dwa punkty, dwa burgery naraz masz zjeść, tak?
Jeden. Proszę bardzo.
Dwa.
Zdjęcie na miniaturkę z burgerami jest zrobione, a teraz robimy wielkiego jednego burgera i jemy trzy. Nie no, ja chyba się zżygam. No, dobrze, że takie świeże, cieplutkie przywieźli. Dzisiaj wyjątkowo, bo czasem takie ohydne są.
Jak tak sobie jemy, to może zrobimy sobie coś takiego w Ameryce jest popularne, że ludzie sobie jedzą po prostu i rozmawiają na jakiś temat. Co sądzisz o teorii, że już w szóstym sezonie rozdziału drugiego zmieni się jakby na rozdział trzeci i będzie nowa mapa, nie? Że ten po prostu rozdział będzie trwał tylko 5 sezonów, dużo osób tak mówi.
No, to by miało sens, no bo za dużo trochę te 10 sezonów, co nie?
Uważasz, że na walentynki wbiją, wlecą jakieś super skiny do Forta? Bo za niedługo walentynki, już 14.
Myślę, że... No jakieś na pewno.
Nowe?
Nie myślę...
Ale czy nowe?
Na pewno coś nowego, ale nie wiem, czy będą fajne. Dobra.
Ale właśnie na walentynki często są fajne, więc czekam na to.
Puste ręce. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nikt nie wierzył, że 7 burgerów wpierdzielę, a wpierdzieliłem.
Przepraszam was, widzowie, że tak mało fragów zrobiłem, że tylko tych 7 burgerów musiał zjeść, no ale wyszło jak wyszło, goście po prostu uciekali, wybijali się sami za to, że jestem lepszy od ciebie.
Dobra. Kończymy, idę sobie poleżeć.
No, to co? Kod zjednoczeni i do przodu, pamiętajcie widzowie, a my się już z wami żegnamy. Elo, bye, bye, bye.
Elo.
Piona.
Elo.